Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym zestawie ćwiczeń. Mam nadzieję, że jesteście już dobrze rozgrzani, bo ja z moją dziewczęcą ekipą kipimy dzisiaj energią. A razem ze mną Oliwka i Ela. Super dziewczyny, super sportsmenki. Mam nadzieję, że wytrzymasz nasze tempo i będziesz się świetnie bawił, bo sport to dobra zabawa. A dzisiaj w menu proponujemy pięć prostych ćwiczeń. Pierwsze to podnoszenie nóg w podporze. Drugie ćwiczenie to takie wojskowe, baczność, przysiad, leżenie. Trzecie, wypychanie bioder do góry. Czwarte to będą podskoki, trochę jak kangury z podciąganiem kolan do klatki piersiowej. I na sam koniec poskręcamy się i pouśmiechamy do siebie, bo sport to świetna zabawa i zawsze trzeba go traktować z uśmiechem na twarzy. Jesteście gotowe, dziewczyny? Pierwsze ćwiczenie, podnoszenie nóg w podporze tyłem. Za-, zrobimy sobie pozycję. Jeżeli jesteście gotowi, macie dobrą pozycję, opieracie się na ramionach, to zaczynamy. Uwaga, go! I podnosimy. Raz jedną nogę, raz drugą. Oczywiście zaczynamy sobie powoli, ale potem możemy sobie spokojnie przyspieszyć. Dziewczyny, przyspieszamy. Uwaga, pełen gaz. Ty razem z nami. Pełen gaz, jeszcze trzy sekundy. I super. Teraz drugie ćwiczenie, tak jak mówiłem, trochę wojskowe, więc stajemy na baczność i będziemy sobie robili przysiad, leżenie. Można na plecach, można na brzuchu, można sobie zmieniać. To już wszystko zależy od Was. Ważne, żeby być aktywnym. Gotowe? Idziemy. Przysiad i leżenie. I wstajemy jak najszybciej. Baczność, przysiad i leżenie. I wstajemy. Baczność, przysiad, leżenie. Super, jeszcze chwila. Baczność, przysiad, leżenie. I przyspieszamy, dziewczyny, pełen gaz. Baczność, przysiad, leżenie. I ostatni baczność. Tak jest. Super, udało się, ale jesteśmy niezłą ekipą. Mam nadzieję, że świetnie się z nami bawisz. Teraz znowu w pozycji leżącej, a w zasadzie w podpartej, będziemy sobie wypychali bioderka do góry. Stawiamy stopy wygodnie, opieramy się na łokciach, na przedramionach i jedziemy do góry, w dół. Staramy się mieć cały czas napięty brzuch, jeżeli biodra są w górze, po to, by wytrzymać jakieś jedną, dwie sekundy, żeby brzuszek popracował, żeby zrobić sobie tak zwany sześciopak. Super, to ćwiczenie za nami. Teraz ubieramy stroje kangurów i będziemy skakać do góry jak kangury albo kangurzyce.
<coughs> Raczej kangurzycę. Ja będę starym kangurem, co ma małego kangurka w brzuchu, a ty sobie wybierz, jakim skocznym zwierzęciem jesteś. Uwaga, podskoki i do góry. Raz, dwa i nogi, przepraszam, kolana do klatki piersiowej. Cały czas w ruchu. To jest bardzo aktywne ćwiczenie. Lądujemy sobie na paluszkach, żeby nie dudnić piętami. Super! I teraz na koniec skręty tułowia. Ja najpierw będę się obracał do Eli, potem do Oliwki. I przy okazji będziemy sobie przy, przybijać piątki. Jeżeli jesteś sam, to wyobraź sobie najlepszego przyjaciela i przybijaj z nim piątki. Uwaga, zaczynamy. Go! Super! I dziewczyny, jak zwykle w naszych ćwiczeniach, przyspieszamy. Została połowa czasu, nic się nie stało. Ale przyspieszamy, przyspieszamy, żeby to był sport. Jak najszybciej. Dwie sekundy i przybijamy razem z tobą dwie piątki. Super dziewczyny, dzięki bardzo. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. I mam nadzieję przede wszystkim, że wy się bawiliście super.